Cześć kochani, witam wszystkich w Połowinkach na październik dwa tysiące dwudziesty pierwszy. E, czytanie od piętnastego do trzydziestego pierwszego października. Dzisiaj znaki ogniste. E, rozpoczniemy sobie od baranków, później przejdziemy do lwów, a skończymy na strzelcach. Także tak to będzie wyglądało, taka jest kolejność. Czasówki znajdziecie w opisie, więc możecie sobie z nich korzystać. Wystarczy kliknąć i już filmik Was przenosi do odpowiedniego momentu tego, do który, którym jesteście zainteresowani. E, kochani, jeżeli nie widzieliście jeszcze swojego czytania miesięcznego, no to oczywiście odsyłam, żeby je zobaczyć, bo to czytanie w teorii powinno być jakimś poszerzeniem właśnie czytania miesięcznego, żeby sprawdzić energię, żeby zobaczyć, gdzie, w jakim momencie po prostu jesteśmy. Jeżeli jeszcze nie widzieliście też czytania półrocznego, no to też oczywiście zapraszam do obejrzenia, bo może znajdziecie właśnie coś dla siebie. Pamiętajcie, że główną zasadą jest to, że czytanie ogólne nie musi rezonować konkretnie z Waszą sytuacją, może oczywiście tak być, ale, ale tak jak powiedziałam, nie musi. Więc, więc po prostu weźcie tylko to, co z Wami rezonuje, a resztę ładnie zostawiamy dla innych. Więc kochani, nie przedłużając, zaczynajmy i rozpoczynamy od baranków. Więc cześć baranki, miło mi Was widzieć. Zobaczmy, co u Was. Jaka karta będzie mm, reprezentowała Was w drugiej połowie października. Zobaczmy, jaka karta będzie reprezentowała moje baranki w drugiej połowie października. Mamy rycerza kielichów, okej. Bardzo fajna karta, tutaj naprawdę będziecie cały czas e, myśleć, że tak powiem, myśleć sercem. Po prostu cały czas dużo, dużo uczuć, dużo odczuwania, poznawania tych uczuć. Najbardziej będziecie po prostu na, na to nastawieni. Dobra, zobaczmy, jakie mamy skupienie wewnętrzne u moich baranków. Zobaczmy. Mamy dwójkę pentakli. Okej, no tutaj też bardzo popularna energia ostatnio, więc, yy, więc się pewnie no, będzie się nam pojawiała czasami, nie? Bo, bo czasami tak po prostu to wygląda. Dobra, skupienie zewnętrzne dla moich baranków. Znaczy mają się skupić zewnętrznie osoby spod znaku barana. Mhm. Mamy wieżę. No, standard, moi drodzy, standard, standard. Wieża ostatnio pojawia się w co drugim czytaniu. A każde czytanie pół, połowinkowe robię z innej talii. Więc to jest w ogóle ciekawa opcja. Dobra, e, mamy zaskoczenie i mamy księżyc w odwrocie. Mhm. Dobra, zobaczmy, jaki jest problem, jaki może się pojawić problem u Was. Mamy królową mieczy. Mhm. Dobra, i zobaczmy, jaka jest lekcja dla moich baranków. Co może być Waszą lekcją, moje drogie baranki, w drugiej połowie października? Och, i mamy tyle skaczących kart, że to jest po prostu niesamowite. Mhm. Spróbujmy jeszcze raz. Jaka lekcja dla baranków na drugą połowę października? Mamy sąd ostateczny, no taka konkretna lekcja. I sprawdźmy radę.
Zobaczmy, jaka jest rada. Mamy ósemkę pentakli. Mhm. Na spodzie ósemka kielichów. Możecie mieć do czynienia z ósemką numerologiczną, ewentualnie i sami jesteście, yy, sami jesteście właśnie tą ósemką, albo właśnie ósemki będziecie widzieli, będzie może możliwe, że jakieś daty z ósemką związane też będą Wam, mm, wam się tutaj, no będą dla Was po prostu ważne. Jeżeli chodzi o Was, mamy rycerza kielichów. Wy bardzo emocjonalnie w tym miesiącu będziecie do wszystkiego podchodzili. Mm, wszystko będziecie brali do siebie, wszystko do, do swojego serca yy, i czasami będziecie, może być to dla Was dość, no, problematyczne, no bo generalnie jak bierzemy za dużo rzeczy dla siebie, do siebie, no to po prostu później, no, no może nam to wjechać na ambicje, na samopoczucie, mm, więc myślę, że za bardzo dystansu nie utrzymacie w tym miesiącu, niestety. E, jeżeli chodzi o skupienie wewnętrzne, no mam dwójkę, dwójkę pentakli tutaj. No i ja tutaj widzę, no oczywiście ważenie opcji, zastanawianie się e, i możliwe, że no nie jesteście gotowi, żeby jakiś tam wybór podjąć. To też jest bardzo popularna energia ostatnio. E, niemniej, no jakaś część, część z Was już wie, czego chce. Tylko po prostu moim zdaniem czekacie na odpowiedni moment. I wydaje mi się, że może ten moment nadejść szybciej niż się, em, niż się spodziewacie, szczególnie, że mamy tutaj wieżę jako e, skupienie zewnętrzne. Myślę, że na zewnątrz będziecie, będziecie trochę tacy, tacy przygotowani na tą wieżę. Wy czujecie, wiecie, że burza nadciąga, wy czujecie, że coś się ma zadziać, coś się będzie działo i jesteście na to bardzo, bardzo wyczuleni. Może dlatego, że właśnie zaczęliście pracować ze swoimi emocjami i wasza intuicja po prostu, no, zdecydowanie przeszła na następny poziom. Dlatego wyczuwacie takie, no, trochę niespodziewane, e, takie niesamowite sytuacje. Więc nie zdziwiłabym się, jakbyście po prostu gdzieś, gdzieś przeczuwali, że, że coś się zbliża. No i kochani, bardzo ważne, ufajcie swoim przeczuciom. No bo skoro już ta intuicja zaczyna Wam grać, no to jak coś po prostu czujecie, że nie powinniście iść w tą stronę, albo nie, nie powinniście zrobić czegoś, albo że powinniście gdzieś tam, nie wiem, prze-, pojechać inną, inną drogą, cokolwiek, to to zróbcie po prostu. Bo, yy, no bo te nasze uczucia gdzieś tam będą, będą po prostu nam pokazywały, że właśnie to tędy droga, albo to nie tędy droga. Wy będziecie, wy będziecie najlepiej wiedzieli po prostu, jak macie się ukierunkować i co macie z tym wszystkim zrobić, bo tak jak Wam powiedziałam, emocjonalnie naprawdę dojrzewacie. Jest to naprawdę no, już coraz wyższy, wyższy poziom zrozumienia i samego siebie, ale też i środowiska, więc to wygląda naprawdę dobrze. Jeżeli chodzi o zaskoczenie, mamy księżyc w odwrocie, więc w sumie mm, moim zdaniem to może wyglądać tak, że Wy doskonale wiecie, że ktoś nie jest do końca z Wami szczery, tylko dziwicie się, że ta osoba nie wyczuwa tego, że Wy już wiecie. I mimo tego, że, że dajecie tej osobie sygnały, że słuchaj, ale ja, ja chyba wiem, o co Ci chodzi, jakby wiem, co ukrywasz, wiem, że, że coś gdzieś tam oszukujesz, coś, coś kombinujesz, to mam wrażenie, że ta osoba No właśnie nic, nie? Jakby nie, nie przyznaje się do tego, że ona kombinuje. Mimo tego, że wy dajecie naprawdę takie dość jasne, jasne znaki, jasne sygnały, że Wy już jesteście świadomi tego. To ta osoba jeszcze coś tam kombinuje i jeszcze i, i jakby absolutnie no Was to bardzo, bardzo dziwi pod tym względem, że, że no nie możecie uwierzyć, że ktoś może tak perfidnie po prostu gdzieś tam ukrywać prawdę, tak perfidnie gdzieś tam zakładać jakąś maskę e, i po prostu udawać, mm, udawać, że jest okej, albo udawać, że nie jest okej, albo no coś kombinować, bo zdecydowanie to jest taka energia no, kombinowania i tworzenia swojej własnej iluzji. No i myślę, że to Was może naprawdę zaskoczyć, ale raczej z takim, będziecie patrz-, patrzyli na to z takim, wiecie, politowaniem i ale no nie, przecież ja wiem, o co Ci chodzi, jakby dlaczego, dlaczego dalej udajesz? I no ale ta osoba, mam wrażenie, że gdzieś tam nie, nie do końca. No problemem może być, mamy królową mieczy tutaj, no właśnie może być ta komunikacja, tak? Czyli Wy próbujecie, a się odbijacie od ściany. Wy jesteście otwarci, Wy wiecie, czego chcecie, Wy po prostu chcecie wyjaśnić pewne sprawy, chcecie jakąś tam nową kartkę, kartkę otworzyć, tam nową stronę w, w Waszej księdze życia. Chcecie przejść dalej, a no Was ta osoba po prostu blokuje, no bo gdzieś tam, nie wiem, ściemnia i, i kombinuje jak, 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 jak koń pod górę, bo naprawdę to jest takie coś, jak koń, koń pod górę. Takie kombinacje, wiecie, nie do końca, no, no, no w ogóle nie fajne, w ogóle nie, w żaden sposób nie, nie powinny się dziać, nie? Dobra, mm. Jak z tego co widzę, mamy, mamy lekcję, mamy sąd ostateczny, no i w końcu tu nam daje to naprawdę dużo, no bo w końcu ta prawda wychodzi na jaw. I myślę, że no, albo Wy po prostu wykrzyczycie tej osobie, że przecież ja wiem, co zrobiłeś, przecież ja wiem, co zrobiłaś, przecież ja wiem, o co Ci chodzi, dlaczego Ty udajesz głupią? No i myślę, że bardzo możliwe, że tak będzie, bo z Waszym temperamentem to może się tak skończyć, no ale to dzięki temu, mm, e, dzięki temu po prostu no po prostu zyskacie przejrzystość, po prostu będziecie wiedzieli, o co w końcu chodzi i nie będziecie musieli udawać, że, że nie wiecie. E, no więc ten sąd ostateczny tutaj naprawdę fajnie jako lekcja, e, jako lekcja nam tutaj e, idealnie pasuje. Jeżeli chodzi o radę, no to ja z tą ósemką pentakli bym powiedziała u Was, to pierwsze, co mi przyszło na myśl, że właśnie co nagle to po diable, żeby jeżeli chcecie już, wiecie, te emocje są w Was naprawdę takie wzburzone i, i chcecie jak najszybciej się ich pozbyć z siebie, to dwa oddechy i czy dalej chcecie, nie? Jeżeli dalej chcecie, to zróbcie jeszcze dwa oddechy i dopiero. Bo naprawdę powoli, powoli, bo, no bo tylko możecie, nie wiem, tą osobę skrzywdzić albo sami siebie skrzywdzić, a tego chcemy uniknąć, bo te wasze emocje, tak jak Wam powiedziałam na samym początku czytania, są naprawdę wysoko, tak? I emocjonalnie możecie być, mm, emocjonalnie możecie być tacy, no trochę rozedrgani, ale też o wiele bardziej rozumiejący, tacy rozumni po prostu. Więc myślę, że część z Was po prostu włączy tą swoją empatię I to współ-, współodczuwanie i najzwyczajniej w świecie y, po prostu skonfrontuje się z tą osobą, z którą ma jakieś niewyjaśnione sytuacje, nie, niewyjaśnione sprawy, tak aby po prostu kawę na ławę wyłożyć, bo wy wiecie, że coś kombinuje ta osoba, ta osoba myśli, że jest sprytna, a nie jest, no i no, powstają takie nieporozumienia. Po co to po prostu, po co to komu, na co to komu? Nie, nie rozumiem w ogóle. No, więc te niedomówienia myślę, że, myślę, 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 że wyjdą na jaw, a z tą wieżą tutaj, no to, no to jest coś, co po prostu wy wyczuwacie, że będzie ten wybuch, będzie to, to walnięcie. To nie jest coś, co Was y, wyjątkowo powiem, że właśnie Was nie, nie, nie do końca Was zaskoczy ta, ta sytuacja wieżowa. Ja zawsze powtarzam, że z wieżą to jest tak, że, że to jest takie piernicznięcie ostre, ale, ale generalnie u Was nie do końca czuję te, te wibracje, nie do końca czuję taką energię, więc jeżeli ktoś się tam nie zgadza, no to No to sorry, no pracujemy z intuicją, nie? E, dobra, kochani, lecimy dalej e, i lecimy do lwów, więc cześć lewki, miło mi Was widzieć. E, zobaczmy, co u Was, co u Was w drugiej połowie października, czyli od piętnastego do trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zobaczmy, jaka karta będzie Was reprezentowała, moje drogie lwy, w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Sprawdźmy, jaka karta będzie Was reprezentowała. Mamy czwórkę skrzydeł, czyli czwórkę mieczy i tu mamy prywatność i chronienie tej prywatności, mam wrażenie. Możliwe, że macie jakąś osobę, która jest bardzo, bardzo wścibska wokół Was i chciałaby wiedzieć jak najwięcej na was, na Wasz temat i Wy nie czujecie dobrych intencji od tej osoby, po prostu nie czujecie, że ta osoba chce dla Was dobrze, tylko po prostu chce się dowiedzieć, chce podsycić swój, wiecie, apetyt, mm, że nie wiem, zaognić jakąś sytuację. To nie, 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 absolutnie nie czuję tutaj jakichś czystych intencji i, i, i dobra płynącego z tego, z tego wszystkiego. Dobra, zobaczmy skupienie wewnętrzne i wrócimy potem do tej karty, która Was e, opisuje, z racji tego, że no, mówi, musimy troszkę poszerzyć to czytanie. Dobra, zobaczmy. Co u moich lewków? Mhm, skupienie wewnętrzne u lwów. Um, i mamy radość i mamy profesjonalizm. Dobrze, no mamy szóstkę muszli, więc też mamy, mamy tutaj e, możliwe, że jakieś powroty, no ale mamy profesjonalizm, czyli taką chłodniejszą energię, więc Wy nawet jeżeli gdzieś tam rozważacie, że chcecie się do kogoś odezwać albo, e, albo mm, czujecie, że ta osoba się do Was będzie chciała odezwać, to raczej mówicie, próbujecie sprowadzić się na ziemię, może w ten sposób. Dobra, skupienie zewnętrzne. Na czym się skupiamy zewnętrznie? Na reewaluacji, na mm, przemyśleniu pewnych spraw, sprawdzeniu swojego systemu wartości, na, na... Oj, mamy kolejną czwórkę w ogóle, więc, więc czwórki mogą być, być dla Was ważne. Ale dobra, zaraz do tego wrócimy, zobaczmy, jakie jest zaskoczeniem. Mamy dziesiątkę, dziesiątkę muszli, to jest sukces, gratulacje moje lewki, bo to jest naprawdę dobra, dobra karta, szczególnie, że to jest odpowiednik dziesiątki kielichów, więc w ogóle fantastycznie. Dobra, zobaczmy, jaki może być problem tu u Was, jaki może się problem pojawić u moich lewków.
Mamy, mamy lidera i tu myślę, że to możemy naprawdę odebrać jako, jako osobę. E, królowa różdżek w tej talii to jest królowa, mm, królowa róż, to jest królowa różdżek. O. Dobra, zobaczmy, jaka jest lekcja dla Was, moje drogie lewki. Mhm. I mamy królową pentakli i tu mamy taką um, no, osobę, która się troszczy po prostu. Taką osobę, która stara się w jakiś sposób Was rozwinąć. I to możecie być Wy, że sami au- się auto rozwijacie, tak sami się rozwijacie. Dobra, i zobaczmy, jaka jest rada. Mamy trójkę, mamy trójkę skrzydeł, czyli trójkę mieczy. Mhm. Na spodzie mamy prawdę i mamy sprawiedliwość. Moi drodzy, mm, z tego co widzę, no problemem może generalnie może być jakaś osoba u Was i nie zdziwiłabym się. Mamy tą, tego lidera, czyli osobę, która chce, chce Wami rządzić. Ja Wam powiedziałam to na samym początku, że Wy macie tutaj tą prywatność i nie chcecie absolutnie się podzielić jakimiś częściami swojego życia, no bo myślicie, że ta osoba może być po, może być po prostu nieuczciwa w stosunku do Was. E, to może być osoba od Was starsza, może być osoba, która mm, jest na wyższym stanowisku albo myśli, że jest właśnie takim liderem, myśli, że jest gdzieś tam, no, wysoko postawiona, może mieć taką po prostu mentalność, takie ogromne ego po prostu. No ale z tego co widzę, no ja na Waszym miejscu nie dałabym się sprowokować, no bo mamy, mamy radę i mamy, mamy ból. Możecie pokazać, że słuchaj, ja nie wiem, powiedzieć coś, że ja nie jestem w stanie na ten temat rozmawiać, albo to sprawia mi zbyt dużo bólu, ale moim zdaniem to warto te, te tematy, które ta osoba będzie chciała z Wami poruszyć, obejść szerokim łukiem, bo naprawdę jest zainteresowana, ale jest w taki niezdrowy sposób zainteresowana, a Wy, no warto byłoby w jakiś sposób mm, po prostu chronić tej swojej prywatności, chronić swojego takiego życia osobistego. Jeżeli chodzi o, o skupienie wewnętrzne, mamy i szóstkę kielichów i mamy, mamy króla różdżek tutaj. Mamy profesjonalistę i mamy radość. I myślę, że dużą radość sprawi Wam to, że Wy po prostu do tej osoby podejdziecie w sposób taki formalny. To jest bez żadnych takich, no bez żadnego spoufalania się. Naprawdę to będzie takie mm, trochę zimny kontakt, mam wrażenie, ale z Waszej strony e, raczej no to może być coś takiego, że Wy, wy nie będziecie dawać, e, znaczy mówić o sobie dużo, ale jakby dajecie tą przestrzeń tej drugiej osobie i to jest bardzo fajne, no bo mamy tutaj tą lekcję i to Wy macie być tą, tą taką osobą właśnie słuchającą, osobą wyrozumiałą, a Wy o sobie jak najmniej, naprawdę jak najmniej. Mimo tego, że ta osoba może właśnie wymagać od Was czasami, co jest naprawdę słabe, no bo jeżeli od kogoś wymagamy, żeby o sobie mówił, no to chyba już, już nie tędy, nie tędy co potrzeba poszliśmy, ale myślę, że właśnie U tej osoby może być tak, że ona po prostu też potrzebuje się wygadać. I mam wrażenie, że Wasz koniec to jest, to jest Wy. U Was te sekrety tej osoby mogą być bezpieczne, ale jeżeli Wy byście dali coś od siebie i Wy się podzielili jakimiś takimi skrytymi rzeczami, to już nie czułabym się bezpiecznie. To już bym tak naprawdę uważała, byłabym bardzo, bardzo sceptyczna co do dzielenia się właśnie mm, jakimiś tam przeżyciami czy doświadczeniami właśnie z tą konkretną osobą. Dodatkowo mamy, mamy czwórkę e, muszli, no i tutaj mamy tą reewaluację, e, czyli w jakiś sposób no, sprawdzenie tego, mm, na czym Wam zależy i, i czy Wam na tym w ogóle zależy i jakiś taki po prostu swój system wartości będzie skatalogowany. No i bardzo dobrze, bo generalnie ja zazwyczaj z Wami mam tak, że Wy lubicie się dzielić, Wy jesteście, no, jesteście ognistymi znakami, więc nie macie jakiejś takiej ogromnej bariery generalnie. A tutaj myślę, że ta osoba Wam dokładnie pokaże, w którym miejscu warto postawić tę taką kreskę, że więcej nie, więcej nie, nie ma sensu. Więc to jest naprawdę fajne, bo, no bo to też świadczy o jakimś tam rozwoju, tak? I o tym, że już dorastacie, że jesteście starsi, że, mm, że no, no coraz, coraz więcej doświadczeń macie w swoim bagażu i dokładając taką osobę, która by chciała wiedzieć o wiele za dużo, no to myślę, że możecie sobie odhaczyć kolejny, że tak powiem, kwadracik po prostu, mm, w którym, w którym po prostu zaznaczacie, dokąd możecie, a reszta, a reszta jest dla Was po prostu, reszta jest Waszą taką prywatnością. No i zaskoczeniem może być to, że mamy, mamy dziesiątkę muszli, no i mamy tą kartę podpisaną jako sukces. No to jest fantastyczna energia pod tym względem, że no pokazuje nam, jak, no, jaką drogę, jaką ogromną po prostu ścieżkę przeszliśmy, żeby osiągnąć to, co tutaj osiągamy. Czyli ten nasz sukces, o którym no, nam tutaj karta dziesiątki, dziesiątki muszli, dziesiątki kielichów mówi. No to jest zakończenie, tak? To jest jakby dopełnienie pewnego cyklu. Dodatkowo jest to bardzo też romantyczna karta, więc jeżeli część z Was gdzieś tam w związkach mm, się obraca, no to też naprawdę dobrze, no, no dobrze to wróży po prostu każdej, każdej relacji. No bo to też jest bardzo, bardzo rodzinna karta. E, no ale jako karta sukcesu, no tutaj myślę, że Wam, Wam się uda, mm, a przynajmniej jeżeli macie tą świadomość, że, że nie możecie zbyt wiele rzeczy wylać z siebie, albo że nie powinniście, nie, i to też w zależności z kim, tak, przy kim, no to myślę, że będziecie się hamować w odpowiednich momentach i to może być Waszym takim małym, małym sukcesem, małym, małą zmianą, którą wprowadzicie w swoje życie. Więc no kochani, naprawdę nie jest źle, po prostu uważajcie na osoby w, takie wścibskie, interesowne i chcące się dowiedzieć jak najwięcej na Wasz temat, no bo nie wiem, po co im te informacje. Ja bym naprawdę uważała, szczególnie jak to jest taka, wiecie, nowa znajomość i nagle ta osoba jest takim trochę detektywem i a to, a co robiłeś wtedy, a co się działo.
No nie do końca, no czasem warto zachować jakieś takie pozory chociaż mm, skrycia i prywatności i nie trzeba, nie trzeba tym szastać na prawo i lewo i opowiadać, gdzie się było, co się nie robiło, z kim się nie, nie było i tak dalej. No nie. No, wy macie prawo do swojej prywatności. No i jeżeli ta osoba to uszanuje, to naprawdę okej. Mam wrażenie, że może być jej po prostu ciężko. No. A takie zbytnie dzielenie się to też nic ciekawego. Dobra, kochani, lecimy dalej. Dziękuję Wam, lewki, i lecimy do strzelców. Więc cześć strzelce, strzelce, miło mi Was widzieć. Ja tu mam łamańca językowego z Wami. E, więc zobaczmy na początku, jaka karta będzie Was opisywała. Jaka karta będzie opisywała moje strzelce w drugiej połowie października, czyli od piętnastego do trzydziestego pierwszego. Zobaczmy, co u moich strzelców od piętnastego do trzydziestego pierwszego. Mamy asa mieczy, no to fajnie, bardzo miło. Dobra, skupienie wewnętrzne, moi drodzy. Zobaczmy, na czym warto, e, warto się skupić wewnętrznie, moje strzelce. Na czym będzie fajnie się skupić w drugiej połowie października, jeżeli chodzi o wnętrze. Mamy trójkę kielichów, okej. Mhm. Skupienie zewnętrzne. Mamy asa kielichów, dzień dobry, bardzo pięknie. Dobra, e, zobaczmy, jakie może być Wasze zaskoczenie. Mamy diabła. Mhm. Dobra, sprawdźmy problem. Mhm. Szóstka kielichów. Okej. Dobra, e, lekcja dla Was, moje drogie strzelczyki. Mamy rydwan i rada. Rada, moje strzelce. Siódemka kielichów. Dużo kielichów generalnie. Możecie mieć do czynienia właśnie ze znakiem, e, znakiem wodnym, czyli, czyli rak, skorpion albo ryby. Mm, dodatkowo mamy też, e, mamy też diabła, kartę koziorożca, więc też możecie mieć do czynienia z koziorożcem albo z rakiem, czyli znowu ta woda. E, tak to no widzę jeszcze miecz jeden, ale dosłownie jeden, jeżeli chodzi o powietrze, reszta to jest po prostu kielichy i wielkie arkana. Moi drodzy, ach, z tego co widzę, no to nie będzie tutaj lekko, bo mam wrażenie, że jakaś przeszłość będzie chciała się do Was odezwać, mm, bo mamy, mamy szóstkę kielichów jako, jako kartę problemu, ale nie wiem, czy to będzie faktyczny taki fizyczny kontakt. To może być, to może być, że tak powiem, nawoływanie, to może być po prostu przypominanie sobie o kimś, to może być wspominanie starych, dobrych czasów, które wydają nam się teraz dobre, ale jak byliśmy w tych czasach, to wcale takie super nie były. No bo to, to są, wiecie, ja często mówię o tych takich różowych okularach, różowych okularach zerwania, różowych okularach przeszłości. No bo naprawdę czasami nam się wydaje, że tamte czasy były fantastyczne i cudowne, a w gruncie rzeczy pewnie były porównywalne, jak nie gorsze niż to, co mamy teraz.
Mm, więc te nasze różowe okulary warto czasami zrzucić po prostu, bo być takimi realistami bardziej. Dobra, no ale generalnie, jeżeli chodzi o, o Was w tym miesiącu, mamy asa, asa mieczy, no to jakiś początek, coś nowego zaczynacie. Dodatkowo mm, myślę, że będziecie dość sprawni intelektualnie, będziecie szybko podejmowali decyzje, nie będziecie się bujali. To jest fantastyczne, bo większość znaków niestety się buja. To Wy po prostu konkret, Wy w tym miesiącu wyznajecie, wyznajecie konkrety. I, e, nie będzie z Wami przelewek żadnych, Wy nie będziecie się zastanawiać, osoby przy Was, dzięki temu, że Wy taką energię będziecie po prostu um, wydzielali, <laughs> taką energią będziecie rezonowali, to, e, to myślę, że też będą, będą konkretniejsze i będą naprawdę dobrze się czuły przy, przy Was. Szczególnie, że mamy, wiecie, skupienie wewnętrzne, no i to jest ogromna potrzeba socjalizacji, więc myślę, że przy ludziach będziecie jeszcze bardziej kwitnąć i przy ludziach będziecie się czuli po prostu fantastycznie, więc tutaj jakby jak najbardziej towarzystwo jest wskazane. Towarzystwo osób e, Wam już myślę, że znanych, e, ale też myślę, że jakieś nowe relacje mogą się pojawić jak najbardziej, nie, nie, nie blokujcie się na to. Niemniej ja tu czuję po prostu jakieś wyjście ze znajomymi, jakieś spotkania, jakieś kawkowanie, jakieś ploteczki, ale nie, nie groźne, absolutnie nie groźne. I w tym, w tym miesiącu, w tej drugiej połowie miesiąca naprawdę jest Wam to potrzebne, bo jeżeli macie duszę ekstrawertyka, myślę, że naprawdę taka większość strzelców, jako że znak ognisty, to może mieć taką duszę właśnie ekstrawertyka, a ekstrawertycy pobierają energię z zewnątrz. E, więc Wy jak spotykacie się z ludźmi, to jesteście bardziej pobudzeni, bardziej produktywni, wszystko jest lepsze u Was. Więc no kochani, to naprawdę jest ten czas, kiedy warto, warto się socjalizować, warto wychodzić, warto się spotykać po prostu ze swoimi przyjaciółmi i znajomymi. E, tutaj mamy asa kielichów jako skupienie zewnętrzne. Ja w gruncie rzeczy już do tego piłam tak, no bo to jest, mm, to jest po prostu wysłuchanie swoich wewnętrznych potrzeb, taka miłość i samodocenienie, do, miłość do samego siebie i samodocenienie samego siebie. No i, i po prostu wysłuchanie tego, co, co Wam w duszy gra. W tej chwili myślę, że część z Was po prostu potrzebuje, e, potrzebuje się spotykać, potrzebuje rozmawiać z ludźmi, potrzebuje gdzieś tam być w, wokół, e, wokół ludzi. Może, nie wiem, wyczuwacie, że będzie kolejna, kolejny lockdown czy cokolwiek, po prostu macie taką ogromną potrzebę jednak socjalizacji. No, dzisiaj modne słowo u Was po prostu. Jeżeli chodzi o zaskoczenie, mamy diabła. I to jest bardzo dziwne pod tym względem, że e, ja to widzę w dwóch scenariuszach. E, pierwszy jest taki, że jak będziecie się spotykać, to możecie lekko przeholować, czy to z jakimiś używkami, czy z czymś, potem kac i te sprawy. E, więc na to też zwracajcie uwagę i to może być lekkie zaskoczenie, bo nie wiem, nie mieliście kaca przez x lat na przykład, albo cokolwiek i nagle... Ale no to jest, to jest jeden z scenariuszy, jaki, jaki widzę. Drugi może być taki, że zobaczycie, że niektóre osoby są dość toksyczne wokół Was. Że to nie są takie, tak jak Wam się kiedyś wydawało. Że, um, ale to wiecie, to też jest znak jakichś zmian wprowadzonych do Waszego życia i myślę, że do, do życia tych osób też, um, bo No bo jak przestajemy się dogadywać z takimi osobami, z którymi się dogadywaliśmy przez x lat, to znaczy, że no jednak trochę ścieżki się porozjeżdżały, no i część albo wy dorośliście, albo oni dorośli i po prostu dlatego, dlatego to się gdzieś zmienia. Myślę, że tu wy raczej dorośliście, jako że ten diabeł może symbolizować jakieś takie toksyczne relacje, więc możliwe, że mm, no będziecie czuli, że no te osoby takie niby super, ale jednak jest coś nie tak, jest coś nie tak i nie wiem, co ja w nim, w niej, w nich widziałem, widziałam, nie? No i w sumie problem nam to podpowiada, tak, no bo to jest karta takiej nostalgii i wspomnień z dzieciństwa i tak dalej. No i to może Wam trochę czasami przyćmić obraz pod tym względem, że mm, no będziecie myśleli, że no ale dobra, ja, wydaje mi się, przecież oni zawsze byli super, zawsze byli okej, zawsze byli w porządku, a to no nie, to nie mogło się zmienić, nie? Więc to może być, problemem możecie być, wiecie, wy sami, bo no bo po prostu będziecie żyli trochę przeszłością. Więc postarajcie się tego w jakiś sposób nie robić, no bo albo przynajmniej sobie gdzieś tam zwracać uwagę, bo no nie na tym rzecz polega, nie? No bo to chyba normalne, że ludzie się zmieniają, my się zmieniamy, e, pory roku się zmieniają, kurczę, to jest, wiecie, to jest naturalna rzecz, nie? E, tylko po prostu, żeby się nie nakręcać tym, że o kiedyś ta osoba była super, to ta osoba musi być zawsze dla mnie super. Nie, no bo to może się zmienić. Naturalnie. E, ale tak jak Wam powiedziałam, e, jako Wy tutaj mamy asa, asa mieczy, no Wy po prostu będziecie mieli taką, taką przejrzystość wielu sytuacji, przejrzystość wielu osób. Myślę, że też zrobicie, jakkolwiek to zabrzmi, mam nadzieję, że to nie dostanę wiązanki jakiejś, zrobicie trochę selekcję, jeżeli chodzi o Waszych znajomych. Będziecie wiedzieli, z kim chcecie utrzymywać ten kontakt, a z kim nie będziecie chcieli tego kontaktu utrzymywać. I mimo tego, że jakieś te, te właśnie nostalgiczne, wspomnieniowe sytuacje mogą mieć miejsce, to myślę, że u części z Was postaracie się to gdzieś tam zamieść. No i mamy dwie ostatnie karty. Mamy lekcję, mamy rydwan. No i to jest, no lekcją jest generalnie to, co też powiedziałam wcześniej, że no właśnie wszystko się zmienia. To jest tak naturalna rzecz i każdy z nas idzie swoją ścieżką i czasami nasze ścieżki po prostu się rozchodzą. To nie jest tak, że będziemy szli cały czas z naszą stałą ekipą z przedszkola e, ręka w rękę. No nie, no bo to jak mamy jakiegoś znajomego z przedszkola, to oczywiście musi być to cenna, albo jest to cenna znajomość, ale mm, pamiętajcie, że staż znajomości wcale nie świadczy o jej, o jej takiej mm, zażyłości, o bliskości. No bo nie zawsze tak to wygląda. Czasami to się rozchodzi i myślę, że taką lekcję tutaj, tutaj odrobicie i ją zaakceptujecie. Mamy kolejną siódemkę, więc tutaj siódemki się u nas pojawiały. E, mamy kolejną, kolejną siódemkę jako, jako rada, siódemkę kielichów. No i pamiętajcie o tym, że, no, że tych opcji, jakkolwiek to zabrzmi przy ludziach, ale jakichś tam znajomości, jakichś, e, jakichś no, nowych po prostu mm, relacji będzie zawsze dużo. Będzie, albo, albo przynajmniej trochę. To nie jest tak, że całe życie będziemy obracać się w tym samym gronie. I na tym, e, na tym też po prostu się skupcie, że to, że no nie musimy na siłę cucić jakiejś relacji. Mimo tego, że no widzę, że tu będziecie się spotykać i tak dalej, ale tak jak Wam powiedziałam, możliwe, że zrobicie po prostu jakąś taką, taką przesiewkę po prostu.
Osób, z którymi warto i chcecie mieć kontakt, a z którymi po prostu już nie czujecie, że nada-, nadajecie na tych samych falach. Po prostu. Dobrze, strzelce, dziękuję Wam ślicznie za dzisiejsze czytanie. Mam nadzieję, że rezonuje w jakiś tam chociaż minimalny sposób albo będzie rezonowało. Dawajcie znać oczywiście. No i widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia!